Hej, ja jestem Jules i dzisiaj wam przedstawię, jak grać nową agentką, Deadlock. Więc zacznijmy od opisu umiejętności. Pierwszą umiejętnością jest Gravnet, którego możecie rzucać z lewego, jak i z prawego przycisku myszy.
Nie uciekniecie! Nie uciekniecie!
Jak w niego wejdziecie, to dostaniecie slowa i będziecie automatycznie kucać, ale możecie wyjąć tę umiejętność z siebie, dzięki czemu się ona szybciej skończy.
Rzucam sieć.
Ale uwaga, sami też możecie się spowolnić. Drugą umiejętnością są trapy, które reagują na dźwięk. Zgadza się, na dźwięk, ale nie widzą, więc jeśli przejdziecie obok nich po cichu, to was nie wykryją, a jeśli wykryją, to stunują. Trzecią umiejętnością jest siatka bariery, która blokuje obszar, ale nie możecie tylko przez niego przechodzić.
Bariera umieszczona.
Strzały, umiejętności normalnie przez nie przelatują. Jeśli chcecie ją zniszczyć, to albo możecie zniszczyć jedną część, strzelając małą kulkę, albo całość, strzelając w dużą.
Do piachu z nimi!
Ostatnia umiejętność to ult, który wybranego przeciwnika zamienia w takie tornado.
Przeciągam cel!
Jeśli przez dziesięć sekund żaden sojusznik nie uwolni tej osoby, to instant ginie. A uwolnić można strzelając w tornado. Dodatkowo ulta można odbijać od ścian. A więc opis umiejętności za nami, przejdźmy do tego, jak nią grać.
Nie trafiłam. Do piachu!
Zacznijmy może od granatu. Granat jest dobry, jeśli chcecie spowolnić push lub zrobić combo na przykład z Raze.
Nie uciekniecie.
Wiecie, rzucacie granata w to samo miejsce, co Raze swojego nade'a i być może uda wam się zgarnąć jakieś fragi. Jeśli chodzi o trapy, to nie radziłbym ich stawiać na flanka. Jest to taki agresywny sentinel, więc te trapy dobrze jest postawić na przykład na postplancie, czy zajmując site w jakiejś po prostu pozycję, lub też odgradzając wejścia na site, dzięki czemu one nieco spowolnią push przeciwników, bo jednak przeciwnicy chcący spuszować site, jak będzie trap, to po prostu zostaną spowolnieni, a właściwie zestunowani.
Nasłuchuję.
No i również łatwiej będzie takie osoby sfragować. Ale serio, nie stawiajcie ich na flankach, bo można bez problemu po cichu obok nich przejść. Więc patrzcie na to, przykładowo zająłem z drużyną site'a B na Ascencie, no to daję jednego trapa od lane'a, a drugiego od schodów.
Umieściłam wykrywacz dźwięku.
W ten sposób są kryte dwie pozycje z wejścia na site, równie dobrze można też dać na przykład na C T i pod market, ale właśnie, lepiej dać po zajęciu site'a.
Umieściłam wykrywacz dźwięku. Nasłuch.
A w przypadku obrony daję sobie na przykład na site'cie A jednego trapa pod mainem, drugiego pod shortem, dzięki czemu będę wiedział, jeżeli przeciwnicy będą puszować, chociaż oczywiście muszę mieć to na uwadze, że ktoś może przejść po cichu, jeżeli ktoś będzie lurkować, no ale jest to trap na zasadzie w sytuacji przeciwnicy puszują. Jeśli chodzi o shielda, to jest on wręcz idealny na ciasne mapy. Weźmy na przykład takiego splita, perfekcyjnie blokuje pozycje, przez które przeciwnicy nie będą mogli przejść. Dobre też to może być na retake, wiecie, retake'ujecie site, wiecie, że ktoś jest na przykład na longu, na wayne, na Ascencie to rzucacie mu shielda pod nogi i nawet nie może do was wejść, dopóki nie zniszczy shielda, a wy czy wasz sojusznik może zacząć też defować, więc rekomenduję grać tą agentką przede wszystkim na ciaśniejszych mapach typu Split czy Bind. Oczywiście na innych też się nada, więc don't worry. Jak zapewne już zauważyliście, bez problemu tę agentkę można nazwać Battle Sentinelem. Stanowczo lepiej się nią gra agresywnie. Dobra, jeśli chodzi o ulta, to jest on najlepszy oczywiście w sytuacji jeden na jeden, bo jak złapiecie przeciwnika do kokonu, to po prostu <laughs> wygraliście jeden na jeden. No ale również może być dobry na przykład w sytuacji jeden na dwa, wiecie, jednego dajecie do kokonu i cyk, robicie szybko sytuację jeden na jeden, nie musicie czekać, aż wyjdzie z kokonu, bo osoba w tornado no nic wam nie zrobi, również nic nie widzi, więc możecie szukać drugiego gracza. Pamiętajcie również, że można odbijać tego ulta, więc to rekomenduję. Na przykład zostaniemy już przy Ascencie, ktoś się chowa w wajnie, jest sytuacja jeden na jeden, to odbijcie od ściany, nie musicie podchodzić do maina, żeby rzucić mu ulta pod nogi, po prostu go odbijcie pod ściany no i łapiecie go do kokonu.
Nie trafiłam. Do piachu z nimi! Gotowy. Nie trafiłam.
Proste? Proste. Więc grajcie nią agresywnie, kombinujcie, a myślę, że przyniesie wam naprawdę wiele zabawy. Więc myślę, że to na tyle z podstaw Deadlock. Trzymajcie się, cześć!